Krótka prezentacja rowerka elektrycznego Sparta. Rower kupiony dla mamy, żeby miała sobie czym dojeżdżać na działkę. Bez tam żadnych fajerwerków, taka podstawowa wersja. Bateria schowana tutaj ładnie w ramie. Możliwość sterowania tutaj, zmiany kierownicy, ustawienia. Co tu mamy dalej? Siemano, kręcę kurwa tego.
Co?
Wideo. <laughs> Tak. Komputerek. Cztery tryby, znaczy trzy tryby. Tutaj mamy bez, eco, normal, no i ten największy, nawet na tym największym ma jakieś tam pierdolnięcie. Przerzuteczki ładnie, high, low. Silniczek w tylnym kole. Jak tam gdzieś na działeczkę wypadł, to rowerek bez problemu. Tutaj zapięcie, blokada koła. Tak jak mówiłem, możemy sobie regulować nachylenie kierownicy. Dzwoneczek. Co więcej chcieć. Dobra, dzięki, nara.